Siemano do was, z tej strony Neskot. Dzisiaj pogramy sobie w coś, czego dawno nie było. To jest materiał w zamian za live'a, więc mam nadzieję, że się ucieszycie. To jest naprawdę coś, czego dawno nie było, czyli Happy Wheels. Będziemy sobie grali, grali, grali. Zacznijmy tak dzisiaj od połowy strony, żeby nie brać tych pierwszych, bo tutaj widziałem parę jest takich, żeby się nie ruszać, to jest takie strasznie nudne, bo tylko tam leci ten ziomek i leci, nie wiadomo co robić. Więc zaczniemy sobie gdzieś tutaj o, nie wiem, na przykład od tego. Are you survive? Czy jesteś przetrwany? Przetrwałem! Chyba. <laughs> Dobrze jest, dobrze jest, żyjemy, dobre i to. Dobra, to chyba było to, chyba to było to, tak mi się wydaje, więcej tam nie widziałem, tak szczerze mówiąc. Dobra, Stop Naked Girl, o, to może być coś fajnego. Zatrzymaj gołą kobietę, tak się to ogólnie nazywa. Będziemy grali, o matko! Co to kuźwa było? Beznadzieja. <laughs> Dobra, Flappy Bird, czyli jedna z najbardziej znienawidzonych gier na Androida i na iOS-y, którą ostatnio stworzyli i w sumie już wycofali ją ze sklepu, więc naprawdę, ostatnio sprzedali iPhone'a za 100 tysięcy. Wow, udało mi się! Tutaj to wcale nie wygląda tak trudno, bo wcale te rury nie są takie, że od razu giniesz, jak je dotkniesz, więc się cieszę, leć do góry! Uuu. W ogóle właśnie to jest nowa postać, ja sobie trochę jeszcze dzisiaj pograłem przed tym, jak to nagrywałem. I szczerze mówiąc, bardzo mi się ta postać podoba, jakby nie patrzeć, naprawdę jest fajna. Można latać, można wszystko, dużo rzeczy fajnych robić, więc jest cholera naprawdę. To jest don't move! Kurde, dobra, to nieważne, ja tego nie lubię. Ja takich nie lubię, to jest naprawdę wolne, znaczy głupie i w ogóle. Glass Smash Crush. Wow. If you're idiot here, you an... If you die here, you're... O matko, co ja w ogóle czytam? Jeżeli tu zginiesz, to jesteś idiotą. Jeżeli zginiesz tutaj, to też jesteś idiotą. Jeżeli zginiesz, to jeszcze większym kuźwa idiotą jesteś. Jezu, prawie zginąłem, ja nie chcę być idiotą. Hero! A, nawet nie dotknąłem drewna, znaczy... Jezu, nie! Utrzymaj się, utrzymaj! Dobra, nieważne, nie utrzymam się. Ja chcę tu zginąć. <laughs> Udało mi się, jestem idiotą. <laughs> Dobra, nie będę taki. <laughs> Ciśnij, tatuśku. Dawaj, dawaj, dawaj. O, hero! Dobra, prawie byłem hero, prawie byłem hero. Prawie mi się stało. O, tatusiu, nie pozwól mi zginąć. Spokojnie, synku. Damy radę, damy radę, będziemy masterem. Nie, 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 jednak nie będziemy. Eee! Nie udało mi się. Dobra. Ciśniemy, tym razem się uda. Czekaj, no, no, nie, nie. To jedź, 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 jedź. Zatrzymaliśmy się. Jak dobrze, że te szkło utknęło. Nie, nie, no dlaczego to tak szybko wybucha? Jak ja mam to niby przejść? Nie, no kurde. Przecież to ma tyle bez przesady, naprawdę.
Dawaj, no, kurde. To już takie duże czasami pęka, a taki mały to co? Nie, nie, nie. To chyba jest niemożliwe do zrobienia, tak mi się wydaje, wiecie? To chyba jest normalnie niemożliwe do zrobienia. Pewnie dlatego, że gram na 30 FPS-ach. Nie, stój, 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 dobra. Czekajcie. Dawaj, no dlaczego? Ja pamiętam, że tutaj dało się jakoś tak latać, że on mógł o właśnie o tak robić, ale to wtedy nie działa chyba zbytnio dobrze na szkło. No bo oto szkło ciągle wybucha. Trzeba jechać po prostu, będę trzymał po prostu klawisz. Może lepiej, może lepiej. Ci, ci, ci. Powolutku, powolutku, powolutku. Powolutku, nic się nie dzieje, szybko. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. O, nie. Czemu ta gra tak bardzo mnie nie lubi? No dlaczego ta gra tak bardzo mnie nie lubi? Dlaczego, ja się pytam? No nie skacz ty przecież na tym gównie! Nie! O, o, jest! Jest, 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 jest. Nie, co ty robisz? Do dołu. Dziękuję. Jesus, this hard. Come on! To nie jest trudne. Damy radę. Nie ma Jednak to był problem. Dawaj! Dobra, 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 dobra. No, no, no. Dobra. Teraz rzucimy syneczkiem. O! To nie ja. Teraz pewnie przez to nie przejedziemy, będzie nam blokował drogę, zasraniec głupi. Kurde. Biedny synek. Tak mi teraz go żal, że po prostu chce mi się śmiać. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. O, prawie rozwaliliśmy wszystko, co... No nie. Rozwal się, głupie szkło. No dawaj, nawet... Nie pogrywaj ze mną. Dziękuję. Następny level poproszę, następny level, następny level, dziękuję. Co tu będzie? A, to będzie spadanie. Coś tak czułem, że to będzie spadanie. Coś tak czułem. Dobra. Ze mną spadanie nie ma szans po prostu. Znaczy ma właśnie. Ze mną spadnie właśnie, o to chodzi. No, dawaj. No tak, a tam chciał pękać, a tu na samym początku chciał pękać, a tu nie chce pękać, no. No pęknij, zasrane szkło! No kuźwa, no chyba se jaja robisz, gro. Chyba se robisz jaja normalnie, no nawet mi nie mów, że nie pęknie. No nie, no nie mów mi. Przebyłem taką drogę, żeby teraz mi się nie udało, naprawdę.
No to są chyba naprawdę jakieś jaja. O matko. Dobra, ostatni raz próbujemy. Jeżeli teraz się nie uda, no to jednym słowem mamy Wow! Wow! Dobra, udało się, ale nie zebraliśmy końca. Nie, nie zebraliśmy końca. No i co teraz? Ja chyba zginę. No chyba nie dam rady tego zrobić bez jednego końca, prawda? Chyba że liczyć po prostu finish, ale wątpię, żeby tutaj był finish na końcu, bo chyba są 4 albo 5 końców i wtedy się wygrywa. To by miało większy sens. Tym razem synka nie rzucamy, ponieważ on może robić jako większy ciężar. O! O, sam wypadł! Idiota. No przez to zmiażdżę ci głowę. Gin głowo, dziękuję. Przez to, że byłaś taka, no Jezu, synek, naprawdę, no ja nie chciałem, no, bez przesady. O matko, ja weź tylko przez jego fotelik przejedź. To jest wyzwanie trzeciego i nawet piątego stopnia. Okej, daliśmy radę. O, psz, bum! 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 No takie szkło to chyba rozwalisz ją, naprawdę. Nawet nie zaczynaj, nawet... Utknął. O, nie wierzę. No nie, nawet sobie nie rób jaj. Wejdźmy tam. I zeskoczmy. No nie, no. No nie, ja się w takie gry nie bawię. Nie, mam to w dupie, mam to w dupie. Nie, ja się w takie coś nie bawię. Neon Pogo Swing, to się nazywa, to jest dokładnie to. Nie, nie, ja tego nie lubię. Albo w sumie zagram, czemu nie? Dobra, Z, Pogo. A, no dobra, to się samo robi. Uuu, Superman! Tu dum dum dum. Superman nie zleciał dalej. Dobrze, przynajmniej się złapał. Dawaj, nie. No dobra, restart. Było bardzo łatwo, było bardzo fajnie. Hopa, hopa, ziomoto. No dobra, trochę za wysoko trochę poleciał. Ja wiedziałem, że tak, ja to mam w scenariuszu napisane. Nie przejmujcie się, ja wiem, tak, dokładnie, to też podejrzewałem, że tak zrobi dzisiaj, to znaczy teraz tak zrobi, wiecie. Opa, dobra, dobra, dobra. Uuu. Nie, nie, utknął idiota pomiędzy jedną nogą a drugą nogą. Dawaj, dobra, złapał się, dobra, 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 nie, o, no głowa mu utknęła, no głowa mu utknęła, no chyba se jaja robisz ją, no jak ci głowa tam mogła utknąć, no jak ci mogła tam głowa utknąć, idiota, co za debil, co za debil. O, łap się, dobrze, dobrze, okej, okej. Okej. Wow, złapałem się niewidzialnej ściany, tak tylko prosy umieją, naprawdę, taki wiecie, profesjonaliści, którzy grają w to całe życie, ja gram to nie wiem ile razy grałem w to, ale jestem i tak już ja nie muszę grać całe życie, ja nie muszę grać całe życie, żeby normalnie wiedzieć, o co tutaj chodzi, prawda? Ja po prostu gram, bo ja wiem. To jest piła, piła, czyli piła. Prawie mu łeb urżnęło przez to, że...
A ja nie przeszedłem pierwszego, a to jest drugi level, bo tutaj tak przynajmniej pisało. Level Sound 2, a nie, to jest... Dobra, i tak to ominiemy. Walić to. Czy to jest coś w stylu nie ruszaj się naprawdę? Don't move. Ja pierdziu, po co ludzie takie coś lajkują, skoro to nie ma kompletnie sensu? Wow, to jest dobre. To jest dobre. Jesteśmy iPhone'em, który jedzie w, nie, ziomek, który jedzie w iPhone'ie i mamy normalnie level czwarty. Normalnie nie wiem, o co tutaj chodzi. Możemy nacisnąć restart, ale nie możemy jednocześnie nacisnąć restartu, więc nie będziemy go naciskać. Możemy też nacisnąć pauzę, ale też nie będziemy jej naciskać, ponieważ ona nie jest fajna. A jeżeli nacisniemy spację, to wtedy normalnie spacja nic nam nie robi, tylko skaczemy. Spacja normalnie, nie wiem, o co chodzi, ja nie wiem, co ja mówię w ogóle. Ja coś mówię, musimy się cofnąć, ja wiem, że o dobra, nieważne, przynajmniej wygraliśmy. Nie, i wystarczy. Dziękuję, to był naprawdę dobry coś. Czy to jest złe? Dwa. Znaczy, czy to jest złe albo nie? Sorry for my English. No problem, man. Fruit destructive. O matko. Normalnie chciałem mnie owoce, ananasy zabić. No ja nie wiem, a to dodali ananasy. Wcześniej nie było tutaj ananasów, z tego co pamiętam. Albo po prostu nikt ich nie używał. To by też miało sens. Głupie ananasy, a spróbujcie tylko zabić mnie. Możecie wziąć mojego syna żywcem. O, <laughs> normalnie wzięły bez jaj. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Ojej, biedny synek. Ciekawe, gdzie on poleciał. Wiem, że jakoś dało się na niego przełączyć. O, tu jest, dobra, on jest obok mnie. Fuck, dobra, nieważne. Prawie wygraliśmy. Prawie robi wielką różnicę. Prawie robi wielką różnicę. Głupie ananasy, normalnie won mi z mojej drogi, ponieważ ja nie będę się tak z wami bawił tutaj w jakiegoś chowanego. Albo nie wiem, w sumie w co jeszcze można się bawić z ananasami. Ananasy to bardzo mądre, normalnie owoce, które mają normalnie sześć umysłów. Ja nie wiem, o czym ja w ogóle do was rozmawiam teraz aktualnie, ale najważniejsze, że o czymś rozmawiam. Teraz synek będzie mi czyścił drogę, przynajmniej miałem taką nadzieję, ale zatrzymał się idiota, bo się bał. Bał się normalnie kible latające, ja nie wierzę, że tu kible latają. Jakim cudem kible latają? To jest magia, magia, to jest, no ja od dzisiaj wierzę w magię po prostu, to jest coś niesamowitego. Escape the box, to będzie coś, to będzie coś, mi się nie uda na pewno, o, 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 udało się. Dawaj, dawaj. Za pierwszym razem w przeciągu 5 sekund nie ma nic trudniejszego. Jetfall Extreme Hard, enjoy my level. Będę enjoynował twój level, nie wiem, co mam dokładnie. Wow, level 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Głowa mu odpadła, jeszcze raz. Dawaj. 1, 2, 3. Uuu, jetpacki, nie zatrzymujcie mnie. A nie, w sumie przyda mi się trochę zatrzymania, ponieważ jak na piłki spadnę, to nie będzie zbytnio dobre. Ball fall. A tu mamy wygraną! Dwa razy wygraliśmy w jednej rundzie. To jest coś. Flappy Bird Death. A, tak. Tu no. O!
Serio? Serio? Myślałem, że to będzie coś porządniejszego, a nie jakimiś rzucamy tutaj jakimiś normalnie ninja z mieczami i normalnie próbujemy rozwalić Flappy Birdy. Chyba se normalnie robicie jaja. Ja rozumiem, że ta gra nie jest zbytnio fajna. No nie, don't move, chyba se jaja robisz w życiu. Matko. Ja nie wiem, po co ludzie takie coś lajkują. Ja naprawdę tego nie rozumiem. 3 bolse mam. Normalnie help. Ohoho. Balls return. Dobrze jest. Surprise. Win. Prawie wygrałem. Oj, oj, oj. Dobrze, przynajmniej piłka wraca. No, co ty tą ręką tam wyprawiasz? Co jest, normalnie w spodnie sobie wsadził rękę. Wow, ile tych i normalnie wygrałem. Zero problemu. Normalnie, no, ale widzieliście taki ham, kurde, normalnie wziął sobie, włożył rękę normalnie do spodni, prawie, no próbował przynajmniej, no ja nie wiem, co tu kurde on chciał zrobić normalnie, no ja nie rozumiem tego. Dobra, zgaduję, że jeżeli dotkniemy żadnego jakiegoś słupka, to zginiemy. Nie, nie zginiemy. Czyli w sumie wyłącz się, magnesie. Nie, jeszcze raz chcę. Nie wyszło mi. Rozwaliłem... Pierwszym uderzeniem o ziemię rozwaliłem kółko helikoptera. Leć, nie! No co ty, nie, dobra, nie będziemy takie coś grali. Sorry. O, czy umiem przetrwać? Jasne, że umiem przetrwać. Co za problem? Dla mnie? Dla mnie to żaden problem, kurde, tam była mina. Uuuu, nie. Dawaj, dawaj. O, kuźwa! Dobra, nieważne, nieważne. Jeszcze raz, dawaj, dawaj, dobrze. Dobrze, dobrze, dawaj. Jest, udało się, udało się. To za pierwszym razem. Harpun! Harpun! Dobrze, przynajmniej nie zginęliśmy, ale krwawi z głowy. Ciekawe, czy ręce mu odpadły. Tak bez po prostu żadnego większego sensu odpadły mu ręce, bo chyba mu się nudziło normalnie. Teraz normalnie przyspieszenie trzeciego stopnia, 54, 60, kuźwa, rozwaliło mu cały tułów. Cały... Sorry, synek, sorry, nie chciałem. Nie chciałem, uwierz... No ja naprawdę nie chciałem. Dobra, dobra, na luzie, na luzie. No nie gadaj, że ten idiota przeżył. No on przeżył, no co za cep. Teraz przynajmniej nie przeżył. Sraj się, kuźwa, zasraniec, no. Dobrze ci tak. Normalnie teraz każdy pewnie się śmieje z tego, że ja go zabiłem. W sumie to by mi się przydał jako przynęta dla tego harpuna, mówię. Kuźwa! Daj mi, kurde, poświęcić syna dla harpuna. Przecież to, kurde, jak to tak można tego nie robić? Przecież to jest norma. What the fuck? Po co ja w takim razie nim rzuciłem?
Po co? Po co go poświęcać, jak tak harpun skupia się na głównej postaci, czyli na tatusiu? O, dziękuję! Dziękuję. Przydał się, bardzo się przydałeś. Bardzo się przydał. Bardzo, ale to bardzo się przydał. Okej, następny, czyli tuner. Tuner normalnie przyspieszenia trzeciego, 56,5 stopnia. Jest dobrze, jest dobrze! Wow, wow, głowa mu odpadła, bo się zaczepiła o byle gówno. O byle podłogę, zieloną podłogę, wyglądającą trochę jak... Kuźwa, dlaczego ten harpun mnie atakuje, a nie tego zasranego gówniarza, który siedzi z tyłu? No przecież to jest nielogiczne, przecież każdy wie, że dziecko idzie na pierwszy ogień, prawda? No, o no, what the fuck, dziecko! Ale on się na... Nie, no nie miało sensu. O, weźcie dziecko zabij. Weźcie dziecko zabij, no ja nie mogę. To jest straszne. No dziękuję, w dupę mu się wbiło, ale było warto. Było warto, było naprawdę warto. Dziecko ciągle żyje? Chyba żyje. Przynajmniej wiemy, że żyje, bo się tam rusza w środku. O, już teraz na pewno nie żyje. O, tak, dziękujemy. Było ładnie, pięknie, przepięknie. Jest dobrze. Dajmy w tą stronę tym razem. Dobra, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Syly, owy, dobra. Czyli, wiecie, zwolnij w sensie. To miałem na myśli. Zwolniłem i piszę good. No to dobrze, zwolniłem. Tak to by nie było fajnie, jakbym nie zwolnił. Czy przetrwam? No jasne, że przetrwam. Co ja wszystko przetrwam. Dawaj, dawaj. O, to jetpacki, jetpacki, jetpacki. Dziękuję, przynajmniej przetrwaliśmy. Good. Co jest następne? Co tym razem? Szkło. Szkło to dla mnie normalnie jak pierwiastek z trzeciego stopnia normalnie. Ja nie wiem, jak czy w ogóle jest taki, ja w ogóle nie wiem, czy pierwiastek taki istnieje. Na przednim kole, na przednim kole! Nic nam nie grozi na przednim kole. Normalnie nic nam nie grozi na przednim kole. A tutaj co będzie? O! Spadaj, spadaj, spadaj. Dobrze, dobrze, dobrze. I na koniec odpadła mu noga. To jest normalnie coś, ja nie wiem, jak on potem żyje. On tyle razy pewnie już ginął. Get ready for a lot of... Nie, nie, cicho! Dobra, dobra. Really, real naked gear true. O, ja już się raz na to nabrałem, nie mam zamiaru tego drugi raz odpalać. To jest... Aha, okej. Nie, chyba, że czekajcie. Nie, myślałem, że to... Bo w opisie było napisane, dodaj, daj piątkę po prostu. A jak jest napisane daj piątkę, to znaczy, że po prostu będzie to gówno jakieś, gdzie nic nie będzie się działo. Aha, to zniknie. Nie złapałem się, złapałem chyba się właśnie ręki. Ale nie, dobra. Prepare to die 8. Poziom 8. Dajmy tego grubasa. Lećmy do przodu, do przodu, niczym ptak. Do przodu!
<laughs> A stół normalnie nogą podniosłem, tak się... <laughs> Dobry jestem. <laughs> Bez jaj. Dobra, zmieńmy to, zróbmy to trochę inaczej, bo to nie o to ogólnie tutaj chodziło. <laughs> Chodziło o coś innego, więc zróbmy sobie tak o. Normalną postacią, którą mieliśmy to zrobić. Press Z, a ja nacisnę Ctrl. Synek utknął, ale drugie ciało poleciało. PewDiePie, dotarłem do PewDiePie'a. Czemu Tobaskus jest dokładnie za PewDiePie'em? On powinien być pierwszy, on jest lepszy od PewDiePie. Fuck, zapomniałem znowu nacisnąć Z. PewDiePie nie jest według mnie taki dobry, w ogóle nie zasługuje na tą liczbę subów, którą aktualnie posiada. Dlaczego on tak dziwacznie leci? On powinien lecieć w górę, niczym ptak na wietrze, który jest popędzany przez majonez, który jest normalnie lepszy niż coś innego. O, widzieliście? You're a leader. Tak się to właśnie robi. Nikt nie jest taki dobry jak ja. Przynajmniej wygrałem. Inside Gaming. To jest... Tak. Aktor. Jestem aktorem. Normalnie nie mogę. Okej, było bardzo ładnie. Bawina chce rozjechać swojego elfa składnikiem, ale zanim do nich dotrze, musi pokonać przeszkód. No to... Dziś krótko, ale o co chodzi? Ja chyba nie jestem w temacie, bo to wszystko, bo to Rojo przecież. A Rojo jest dziwne, dlatego nie jestem w temacie. Dobra. Welcome to the Doom. O kuźwa, dobra, to naprawdę jest Doom. Dobra, powolutku, powolutku, dziękuję, dziękuję. Opa. Oj, utknąłem. I... Uuu! Wrong way! Dobrze wiedzieć. Ciśnij, ciśnij, nie zwracaj uwagi na to, że... Tam coś było, nie, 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 dobra. Okej. Kolejne wihadło śmierci, które mnie właśnie zabiło i utknęło na mojej dupie. I zaraz normalnie chyba zacznie się znowu kręcić, ale jeszcze dziecko żyje, dawaj, dziecko, dziecko, dasz radę, złap, złap ojca za dupę. Dobra, i będziemy cisnąć, i będziemy, dobra, jednak nie. Dobra, jeszcze raz dajemy radę, jeżeli teraz mi się nie... Dobra, jeżeli jeszcze raz. Czekajcie, zobaczymy tak oczy dam radę. O tak, tak było o wiele łatwiej, chociaż to nie było takie dosyć stylowe, bo normalnie głowa tak w taki sposób wygiąć się nie umie, ale dało radę przynajmniej. No dobre i dobre i to. Dobre i to, tak właśnie powinno się grać w tę grę. Uuu, utknęło. O, zablokowało się. Wcale mnie to... To była dobra droga, to była genialna droga. No i dobra. I ostatni raz slow-mo, inwazja slow-mo.
W głowę. Dokładnie w głowę, normalnie w głowę, normalnie niczym unik, unik, ale normalnie Matrix ze mnie, no nie mogę. Ech, jaki Matrix ze mnie. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Będziemy kończyć już i widzimy się kiedyś tam w jakiś inny dzień, nie wiem dokładnie kiedy będę jeszcze nagrywał. Więc na razie, cześć i pa i widzimy się wtedy, kiedy będę nagrywał, więc tak jak już to powiedziałem, wesołego jajka, świętych króli i innych świąt Bożego Narodzenia. Pa, pa!